Narodowe Święto Niepodległości przypadające na 11 listopada jest okazją do organizowania obchodów w całej Polsce oraz w naszej szkole. Ze względu na obecną sytuację związaną z pandemią koronawirusa nie możemy się spotkać z całą społecznością na uroczystej akademii. Aby jednak uczcić ten wyjątkowy dzień, zachęcam wszystkich do obejrzenia krótkiego montażu słowno-muzycznego przygotowanego przez uczniów naszej szkoły.
Spotykamy się dzisiaj, aby wspólnie przeżyć 102. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. 11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach oswobodziła się z więzów niewoli i uzyskała wolność. Chcemy, aby dzisiejszy dzień był okazją do refleksji nad historią i współczesnością naszej ojczyzny. Spróbujmy dziś inaczej niż zwykle przyjrzeć się Polsce.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną na wiekach chwały i sławy. O wojach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie Twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały. Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj. Nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni i orły dumne, piastowskie, to wieczne symbole tej ziemi, najbliższej sercu, bo polskiej. Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród.
Przeszło tysiącletnia historia państwa polskiego obfitowała w wiele wydarzeń natury politycznej, społecznej i gospodarczej. Były okresy wzlotów i upadków, lecz najbardziej tragiczny okazał się koniec XVIII wieku.
Trzej potężni sąsiedzi Polski, Rosja, Prusy i Austria, korzystając z osłabienia naszego kraju, podzielili jego ziemię pomiędzy siebie i wprowadzili własne rządy. Katastrofa rozbiorów i utrata państwowości nie załamały jednak narodu polskiego. Jego wola przetrwania i uparte dążenie do odzyskania niepodległości stały się podstawą do odrodzenia wolnej ojczyzny.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, że z tego łanu żyta, że z tych łąk, co pachnią miodem, mów, że z takiej chaty, co piastowską chatą była, że z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Społeczeństwo polskie podjęło walkę z wrogiem. Domy i rodziny były szczególnymi stróżami polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku, by znały i przestrzegały polskich obyczajów i obrzędów. Wychowywano je w duchu patriotyzmu i szacunku dla bohaterów narodowych. Wybitni Polacy rozsławiali imię Polski i głosili światu, że jest i nie umarła. Podejmowane próby wyzwolenia ojczyzny były daremne. Kolejne powstania zbrojne kończyły się przegraną. Ten ciężki okres niewoli trwał 123 lata.
O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i za innych, szeptano ojców mych w domu. Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie.
Kiedy w 1914 roku wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Polacy musieli walczyć w szeregach wrogich armii, walczyli i ginęli z wiarą, że te zmagania przyniosą Polsce niepodległość.
Gdy dym pożarów słońce gasi i coraz krwawszy huczy bój, ty mnie nie pytaj, czy to nasi, czy to nie nasi, synu mój. Ty mnie nie pytaj, kto zwycięża, czyj triumfalny słychać śpiew. Naszego nie masz tam oręża, chociaż się nasza leje krew. O synu mój, na wszystkich frontach, od półej Wisły aż po Ren, przy zapalonych stojąc frontach, my swój o Polsce śnimy sen.
I oto ten sen spełnił. Po 4 latach zmagań wojennych w listopadzie 1918 roku powstało niepodległe państwo polskie. Polska po 123 latach niewoli pojawiła się znowu na mapach świata.
Ojczyzna wolna, znowu wolna, tak bije serce, huczą skronie, a biały orzeł słońcu kwiatów przyleciał, by go ująć dłonie. Zawsze był z nami ptak wspaniały, choć czasem ktoś odszedł daleko. Bronił tej ziemi, bo ją kochał, sercem pokoleń już od wieków. Dziś w całej Polsce brzmi mazurek, dzisiaj radości kanonada. Witamy wszyscy niepodległość i 11 listopada.
Gaude Mater Polonia, pierwszy narodowy hymn, gregoriańska melodia, łaciński rytm i rytm.
Gaude Mater Polonia, Matko Polsko, raduj się, Wieczna melodia współczesnym uśmiechem śle.
Listopadowe święto, niech młodość włada Polską, radosna niepodległość i uśmiechnięta wolność. Listopadowe święto, niech młodość włada Polską, radosna niepodległość i uśmiechnięta wolność.
To rycerska dumna pieśń, nasza trudna historia zwycięstwem kończy się.
Gaude Mater Polonia, dzieci śmiech, męczeństwa duch.
Zmienią wiosnę trzy słowa, ojczyzna, honor, Bóg. Listopadowe święto, niech młodość włada Polską, radosna niepodległość i uśmiechnięta wolność. Listopadowe święto, niech młodość włada Polską, radosna niepodległość i uśmiechnięta wolność. Listopadowe święto, niech młodość włada Polską, radosna niepodległość i uśmiechnięta wolność. Listopadowe święto, niech młodość włada Polską, radosna niepodległość i uśmiechnięta wolność.